Cześć, witam Cię w dzisiejszym odcinku mojego podcastu. Dzisiaj temat EVE-NG i wirtualnego kontrolera Aruby. Jak zaimportować taki kontroler do swojego środowiska wirtualnego, laboratoryjnego w EVE-NG? Więc proces jest, co ciekawe, trochę bardziej manualny niż w przypadku GNS3, mimo że samo rozwiązanie EVE-NG jest bardziej nowoczesne. To proces wygląda w ten sposób, że musimy najpierw ściągnąć odpowiedni appliance wirtualny, czyli OVA plik z portalu supportowego Aruby. Żeby to zrobić, trzeba mieć oczywiście odpowiednie uprawnienia, ale jeżeli będziesz miał z tym problem, to oczywiście odezwij się do mnie. Ja mogę Ci pomóc w tym zakresie, jak również w wygenerowaniu czasowych, testowych licencji, które są potrzebne do tego, żeby całe rozwiązanie kontrolerowe zadziałało. Więc ściągamy sobie najpierw plik OVA z tego portalu asp.arubanetworks.com i rozpakowujemy ten plik. Możesz rozpakować go na swoim komputerze, możesz od razu OVA wysłać na serwer EVE-NG, w zależności od tego, jaką masz preferencję. Ja w instrukcji poniedziałkowej pokażę, jak rozpakować ten plik na serwerze już bezpośrednio, czyli tam najpierw będzie wysłany plik EVE-NG, a następnie będzie rozpakowany. Jak wyodrębnisz pliki z tego katalogu, tego appliance'u, tego OVA, będziesz miał dwa pliki dysków VMDK. I teraz trzeba skonwertować tą wersję VMware'ową na wersję KVM-ową, dlatego że EVE-NG, tak samo jak GNS3, stoi na KVM-ie. W związku z tym format dysku twardego musi być odpowiedni. Odpowiednie oczywiście komendy gotowe już możesz użyć, które są na blogu zamieszczone, nie trzeba ich wymyślać, wystarczy je odpowiednio skopiować. Kolejnym krokiem ważnym jest struktura katalogu, czyli w EVE-NG jest przewidziany konkretny model nazywania katalogu, tak żeby on się nam później w interfejsie GUI pojawił w odpowiedni sposób. Cały ten schemat jest opisany w dokumentacji, ale jeżeli chcesz krócej dowiedzieć się, jak stworzyć nazwę katalogu wymaganego, wystarczy, że wejdziesz na bloga. I tam, jak stworzysz odpowiednią strukturę katalogu, czyli nazwę, ale w odpowiedni sposób i przekopiujesz czy przeniesiesz te skonwertowane pliki dotyczące dysków twardych tego wirtualnego kontrolera, no to tutaj w zasadzie wystarczy potem wyczyścić tylko resztę niepotrzebnych plików katalogów, które używaliśmy do rozpakowania i można przejść do konfiguracji przez GUI. Tam już tworząc nowe środowisko laboratoryjne, Możemy dodawać nody. W liście nodów mamy już stworzony od razu Aruba Mobility Controller, taki obiekt, tylko ten obiekt nie ma dysku twardego, nie ma odpowiedniej wersji, póki sami nie zasilimy tego miejsca odpowiednimi plikami. Więc już mamy w GUI dostępne dwa dyski twarde i odpowiednią wersję wirtualnego kontrolera. Możemy wybrać sobie tylko sposób dostępu do konsoli, na przykład VNC, i cały proces implementacji tego wirtualnego kontrolera jest zakończony. I to jest tylko tyle. W sumie, jeżeli zaimportujesz ten wirtualny kontroler, to cała reszta kolejnych replikacji tego kontrolera jest prosta i intuicyjna. W tym podcaście to tyle. Dziękuję Ci za uwagę i do usłyszenia już za tydzień.